Widzicie, prawo też jest bardzo, no dosyć jest takie specyficzne. Nie wiem, czy w innych krajach też, ale w Polsce. Bo tutaj się na przykład Konop zaśmiał, jak z tego wpisu Lil Masti, to Konop się zaśmiał, że, bo ona coś tam napisała w tym wpisie, że się długo starała, ale przez sprawy sądowe, przez to, że ktoś tam nagrywał niej filmy, no to ma stresy i tak dalej. Ale dla sądu to jest, ona to może dać jako dowód, nie? Bo na przykład, no na przykład robicie coś takiego. Ja nie będę mówił, czy ktoś mi tak zrobił, czy ktoś tak mi nie zrobił, ale jest taka możliwość, że ktoś na was nagrywa film, nie? Przypuśćmy, ja na was nagram film. I wy mówicie później, że przez mój film zaczęliście mieć gorsze samopoczucie. No to sąd mówi, może tak, może nie, ale na przykład powołujecie na świadka jakieś swoje